Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. W ten poniedziałkowy poranek chciałbym wyrazić moją wdzięczność każdemu z Was za Wasze komentarze, za udostępnianie tych materiałów, za każdy like, za, każdy, za, za każdą subskrypcję. Cieszę się, że te materiały podobają Wam się, że, że też dzielicie się tym, co przeżywacie, więc dziękuję Wam za takie partnerstwo w służbie, bo myślę, że takie udostępnianie tego to też jest sianie Bożego Słowa do tych ludzi, którzy potrzebują usłyszeć prawdy. A dzisiaj chciałbym zachęcić Was do tego, żebyśmy razem otworzyli pierwszy rozdział Ewangelii Jana i rozważyli fragmenty od trzydziestego piątego wersetu. I w tym fragmencie czytamy tak, to jest fragment, który opisuje powołanie pierwszych uczniów. Nazajutrz znów wstał Jan wraz ze swoimi uczniami. Wpatrując się w przechodzącego Jezusa, powiedział: oto baranek Boży. Po tych słowach obaj uczniowie poszli za Jezusem. A gdy Jezus odwrócił się i zobaczył, że idą za nim, zapytał: czego szukacie? Odpowiedzieli: Rabi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? On na to: chodźcie, to zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia zostali u niego. Bardzo ważne jest to pytanie, które zadaje Pan Jezus uczniom Jana, którzy poszli za nim. Czego szukacie? Tak naprawdę Pan Jezus sprawdza motywację tego, dlaczego poszli za nim. Czy to jest tylko taka próżna ciekawość, zaspokojenie swojej ciekawości tego, kim jest ten nauczyciel i gdzie mieszka? Czy autentyczne powołanie i autentyczne pragnienie pójścia za Mesjaszem? I to pytanie, które Pan Jezus zadał tym uczniom, również zadaje dzisiaj każdemu z nas. Również zadaje to pytanie ludzkości. Czego szukasz? Czy szukasz w swoim życiu zaspokojenia swojej próżności, swojej ciekawości, swoich pożądliwości? Czy, zas- czy szukasz zaspokojenia swojego czasu i chcesz miło spędzić czas i idziesz za mną? Czy szukasz cudów, atrakcji, jakiegoś wow, które się dzieje? Czy autentycznie masz pragnienie pójścia za mną i zmiany swojego życia i poniesienia kosztów bycia uczniem? Bo zobaczcie, że Pan Jezus nie odesłał tych uczniów do Jana, kiedy zaspokoili swoją ciekawość, ale Pan Jezus był świadomy, że uczniowie Chrystusa potrzebują bliskiej społeczności z Chrystusem, dlatego poszli za Nim, dlatego zostali z Nim, dlatego ich nie odesłał do Jana. I tak samo jest z nami, kiedy stajemy się uczniami Jezusa Chrystusa, potrzebujemy społeczności z Chrystusem. Ale każdego dnia Jezus sprawdza nasze motywacje, czy to jest próżne zaspokojenie swojej ciekawości, czy autentyczne pragnienie pójścia za Chrystusem. Sprawdzajmy motywację i sprawdzajmy, co nami kieruje. Radości Panu, pozdrawiam. Do zobaczenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.